Okej, cześć, Daniel Ortega z tej strony. Dzisiaj bierzemy na warsztat dosyć, dosyć irytujący temat dla trenerów personalnych, więc jeżeli jesteś trenerem personalnym i to teraz oglądasz lub planujesz być trenerem personalnym w przyszłości, to na pewno dostaniesz to pytanie nieraz. Dobra, dostaniesz pytanie wiele, wiele razy. Teraz, jakie to pytanie? W tytule wiedzieliście. Po jakim czasie będę miał efekty? I dzisiaj o tym bardzo szybko porozmawiam. Więc jakiś czas temu zrobiłem filmik, który zatytułowałem Najgłupsze pytania, które można zadać w dziedzinie fitness. I tak, jest to trochę nie fair, że mówię, że to pytanie jest głupie, bo często zadają te pytanie nie początkujące i nieświadome osoby. Teraz nie mam tutaj myśli tego, że te osoby są głupie, tak? Nie, nie chodzi mi tutaj o to. Bardzo się cieszę, że szukacie odpowiedzi na pytania i że próbujecie, że trenujecie, że chcecie zacząć trenować. Jestem z tego naprawdę dumny i fajnie, że używacie mojego kanału, żeby to osiągnąć. Tak czy inaczej, jest to dosyć głupie pytanie i jest to dosyć... Jest to pytanie, na które nie ma odpowiedzi tak naprawdę, ponieważ zobaczmy na to z innej strony, ok? Spójrzcie na to z mojej strony. Jest osoba, która do mnie pisze. Cześć Daniel, mam pytanie. Jeżeli będę robić co drugi dzień dwadzieścia pięć pompek, trzydzieści przysiadów i dwadzieścia pięć brzuszków, plus będę biegać codziennie wieczorem co dziesięć minut, kiedy będę miał efekty? No, no co ja mam powiedzieć w tym przypadku, tak? I to, to jest to, co często wielu z Was zadaje. Podacie mi, podajecie mi, co robicie w jakimś tam stopniu, powiedzmy, podajecie mi dwadzieścia procent informacji, które są mi potrzebne, żeby w ogóle stwierdzić, po jakim czasie możecie mieć efekty, jakie efekty, no i zadacie, zadajecie pytanie, kiedy będę miał efekty. Tak samo patrzycie na jakiś dobrze rozpisany program treningowy, gdzie macie wszystko podane i od razu zastanawiacie się, kiedy będę miał efekty, jak będę to robić. I nawet nie zwracacie uwagi na wiele, wiele aspektów. Teraz, czy odpowiedź na to pytanie może w ogóle istnieć? Może w niektórych przypadkach i to nie zawsze może być poprawna odpowiedź. Powie-, powiedzmy, że tak. Jesteś trenerem teraz i współpracujesz z daną osobą, albo ja pracuję z moimi podopiecznymi. Teraz, kiedy oni się mnie pytają, kiedy będę miał efekty, ja jestem w stanie im powiedzieć, kiedy mogą zauważyć pierwsze efekty, e, tego treningu i tego planu żywieniowego, ok? Na podstawie tego, ile ważą, jak wyglądają, jaką mają genetykę, jaką, jaki dostaną plan żywieniowy ode mnie, jaki dostaną trening. Wtedy jestem mniej więcej w stanie powiedzieć, kiedy będą mieli efekty. Ale ta odpowiedź wcale nie jest poprawna w stu procentach. To nie jest poprawna odpowiedź w stu procentach. Jest to odpowiedź, powiedzmy, prawdopodobieństwo, że po tym czasie będziesz miał takie efekty. Czy takie efekty będziesz miał po takim czasie? Nie jestem w stanie powiedzieć, ponieważ hej, może zachorować na dwa tygodnie i okaże się, że po miesiącu trenował tylko dwa tygodnie i tych efektów nie będzie. Może, powiedzmy, się okazać, że w danym tygodniu popracuje trochę więcej i spali więcej kalorii, więc ta masa nie pójdzie do góry tak szybko. Ok? Więc Bardzo jest wiele czynników, które wpływają na to, jakie mamy efekty. Po pierwsze genetyka, po drugie to, jak się odżywiamy, po trzecie jaki mamy trening, po czwarte e, jak funkcjonujemy e, na co dzień. Okay? Stres, praca, wszystko, wszystko wpływa na to, jakie możemy mieć efekty. Więc pytanie, to pytanie jest naprawdę pytaniem, na które nie ma odpowiedzi. Ja mogę Wam średnio powiedzieć, po jakim czasie możecie mieć efekty, jeżeli zaczniecie, powiedzmy przejdziecie na dietę, to kiedy możecie się spodziewać efektów, ok, ale jeżeli zadacie mi, py- mi pytanie, ej, robię to, to i to, kiedy będę miał efekty? Ja Wam powiem, fuck you, nie mam pojęcia, kiedy będziesz miał efekty. Efektów, efekty, dobrze to powiedziałem, no. W każdym razie o to mi tutaj chodzi, ok? Nie ma takiej odpowiedzi, nie ma odpowiedzi, kiedy możecie być, e, mieć efekty. Ale dam Wam pewną odpowiedź, która może Was zadowolić, bo teraz większość z Was się denerwuje i stwierdzi, że nie wiem, kiedy będę miał efekty, więc nie trenuję. I dobrze, nie trenuj, koniec. Nie chcesz mieć e, dobrego kaloryfera, nie chcesz mieć e, dobrych bicepsów, trudno, nie chcesz być dobrym sportowcem, trudno. Jeżeli to Ci demotywuje, hej, nigdy nie byłeś stworzony, żeby to zrobić. Ale, ale, oczywiście mam nadzieję, że tak nie jest. Mam nadzieję, że dalej chcesz trenować, dalej chcesz osiągnąć swój cel, dalej masz ambicje, więc co mogę Ci powiedzieć? Jeżeli masz jakiś plan, jeżeli masz jakiś program, zaczynasz coś robić, okay, cokolwiek, nawet głupie pompki wieczorami, głupie, no, są bardzo dobre, tak? Ale robisz te pompki wieczorami, te sto pięćdziesiąt pompek w, co drugi dzień. Więc jeżeli, jeżeli to zaczynasz robić, to po miesiącu już powinieneś zauważyć cokolwiek, jakieś efekty. Po miesiącu, daj sobie trzydzieści dni, żeby zobaczyć jakiś efekt. Nie wchodź na wagę codziennie, ok? Nie mierz bicepsu codziennie. Nie patrz na biceps, czy on rośnie po dwóch treningach, bo to, to jest bez sensu. Nie masz, nie masz szans, żeby cokolwiek się zmieniło po trzech treningach. Miałem wielu ludzi, którzy ej, trenujesz od dwóch tygodni, mój biceps wygląda tak samo. Ja w tym momencie po prostu opadają mi ręce i przechodzę do następnej wiadomości. Ok? Więc nie oczekuj tego. Nie oczekuj, że po dwóch tygodniach coś będzie. Oczekuj, że po trzydziestu dniach możesz zauważyć efekty. To nie będzie efekt, który ty chcesz, który sobie wyobraziłeś, ale zauważysz efekty, które powiedzą ci, że idziesz w dobrym kierunku. I w międzyczasie możesz po prostu e, jakby ulepszać e, formę albo techniki, które robisz, albo co, cokolwiek robisz, tak? Więc daj sobie trzydzieści dni na cokolwiek, jeżeli coś zaczynasz, taki, takie wyzwanie. Jeżeli zaczynasz robić brzuch, e, zaczynasz jakby pracować na to, żeby mieć kaloryfer, to daj sobie trzydzieści dni, żeby zobaczyć pierwsze efekty, nie końcowe efekty, bo końcowy efekt tak naprawdę może nigdy nie nadejść. Ok? Teraz powiem Wam, co rozumiem. Powiedzmy, że masz ten kaloryfer, a na końcu powiesz, wiesz, kurde, tutaj jeszcze bym trochę wyciął, nie? Ale tutaj triceps mógł być trochę lepszy, albo barki, albo teraz chcę mieć większą klatkę, więc końcowy efekt tak naprawdę nigdy nie będzie, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia. Ale Daj sobie takie coś, trzydzieści dni, żeby zobaczyć pierwsze, pierwsze efekty. Więc jeżeli zauważysz te efekty, hej, to znaczy, że robisz coś dobrze. Jeżeli nie zauważysz tych efektów, to znaczy, że albo robisz ty coś źle, albo po prostu to, co stosujesz, jest tam coś nie tak, nie? Więc trzeba to po prostu przeanalizować i trzeba to troszeczkę pozmieniać, ale po, po miesiąc, daj sobie miesiąc, żeby zobaczyć pierwsze efekty, że coś dobrze robisz, powiedzmy. I ostatnia bardzo szybka sprawa, o której chcę powiedzieć, jest taka, że wielu z Was się demotywuje, kiedy słyszy, że powiedzmy ktoś trenuje na tym samym poziomie, w tym samym czasie zaczęli trenować i po dwóch miesiącach już mieli efekty, mm, powiedzmy, że mieli pięć kilogramów masy mięśniowej przybrali, tak? A ja przybrałem tylko pół kilograma. Więc ja robię coś źle, jest do dupy, coś jest ze mną nie tak, on jest... Po pierwsze, nie zwracajcie uwagi na, na inne osoby. Nie patrzcie na inne osoby, na ich efekty po jakimś czasie. Pamiętajcie, że każdy jest inny. Ty jesteś inny. Ty możesz być w innym wieku. Ty możesz mieć inną genetykę. Ty możesz e, odżywiać się inaczej, tak? Ty możesz trenować trochę inaczej, możesz mieć inne możliwości treningu niż dana inna osoba. Więc nie, nie patrz na, patrz na swój efekt, patrz na swoją jakby tą drogę do twojego celu. Możesz tam dojść troszeczkę później, ok? Możesz tam dojść troszeczkę później, jeżeli chodzi o sylwetkę. Możesz dojść troszeczkę szybciej, jeżeli chodzi o inną rzecz. O w innej, powiedzmy, dziedzinie życia. Ale jeżeli chodzi o sylwetkę, możesz dojść troszeczkę później, ale nie martw się, dojdziesz w końcu, skup się tylko na sobie. Ok? Oni mają swoje efekty po danym czasie, ci mają swoje efekty, ja mam pół kilograma na dwa miesiące, ja ze spokojem sobie idę pół kilograma na dwa miesiące, ok? Skąd wiesz, czy ta osoba, która nie miała pięć kilo w dwa miesiące, połowa z tego to nie jest tłuszcz, ok? Powiedziała, że ja mam pięć kilo w dwa miesiące. Tak, ale kurczę, trzy kilogramy z tego to jest twój bęben i twoja, twoje dupsko. Więc nie zwracaj na to uwagi, ok? O to mi tutaj chodzi. Więc to by było wszystko w tym filmiku. Chciałem tylko sprostować ten fakt. Mam nadzieję, że mniej wiadomości się pojawi właśnie o tym, że ej, robię to, to i to, kiedy będę miał efekty. Jeżeli zobaczę takie pytanie, to albo to zignoruję, albo wyślę im ten filmik, żeby, żeby w końcu widzieli. Ok, to by było tyle. Ja idę nagrywać następny filmik. Trzymajcie się.